No dobrze, było o lore, to teraz będziemy mieć filmik z tego, co mi się wydaje bardziej gameplayowy. O, widzę, że Majestic zmienił w ogóle swój awatar. Majestic, kamień, najlepiej zapowiadający się klasy w Dragonflight. No dobra, obejrzyjmy, ale to jakby... Nie wiem, czy to... No dobra, no nie wiem.
Zbliżają się Dragonflighty i coraz więcej ludzi pyta mnie na streamach: Majestic, jaka klasa będzie się dobrze
Zwłaszcza teraz chyba bez sensu takiego zestawienia.
sprawowała, co wybrać. W tym filmie dowiesz się, jakie klasy zapowiadają się najlepiej, co wziąć pod uwagę, wybierając klasę, który DPS zrobi najwięcej depsu, który heal najwięcej heala i który tak najwięcej przeżyje, dzięki czemu będziesz miał właściwie spot na rajdach i dungeonach jak za darmo. A
To nie jest chyba...
pamiętajmy, za darmo to uczciwa cena. Zacznijmy od depsów. Po pierwsze i najważniejsze to kurwa jego pierdolona mać. Chyba nie wziąłeś tego wstępu na poważnie, co? Dobra, czegoś cię kurwa teraz nauczę, mianowicie jaka klasa będzie najlepsza na Dragonflighty za parę tygodni na raid, 2 tygodnie po wyjściu Dragonflightów i na okres całego patcha. Zobaczmy, kurwa, jak się tam na becie dzieje.
Co?
Oho, zmiany balansujące, o buff dla NH, o nerf dla NH, o nerf dla Bala, o buff dla Preya, o nie minęły nawet 3 minuty i nerf dla Playa, o nerf dla DH, o buff dla Huntera, o proszę, Warlock zmiany jakieś dostaje, o rework setóweczki.
Okej. Aha. Okej, to chyba rozumiem, do czego to zmierza.
A to wszystko tylko w ciągu 30 minut.
Aha.
Przenieśmy się teraz do przyszłości, release dodatku, wiecie, co się stanie? Minie kilka
Nie no, to wszystko się stało w dosłownie 15 sekund filmiku.
dni i będą zmiany klasowe. Raz, dwa, wyjdzie raid, będą zmiany klasowe. W środę znów kolejne zmiany.
Okej.
Kolejna środa, znów zmiany.
To już chyba rozumiem, o czym to jest w rzeczywistości filmik.
Wasz kurwa dzisiaj Turbo OP Balance Survival Mag może się okazać wybitnie chujowym i niegrywalnym do śmieci, po czym się spłaczecie, że Blizzard to wam zepsuł grę i już nie możecie się dobrze bawić, bo wasza klasa nie zabija moba.
Tak.
I
Absolutnie się zgadzam. Absolutnie się zgadzam z, póki co przynajmniej z przesłaniem tego, jak dobrze rozumiem filmiku. Ja w ogóle... Znaczy, dobra, to jest pierwsza kwestia właśnie, że to w ogóle nie ma sensu. Ja nigdy tego nie rozumiem, to się powtarza za każdym razem. Naprawdę, od kiedy po prostu pamiętam, to się powtarza za absolutnie, ludzie się na to za każdym, każdym, każdym razem, pomimo tego, że za każdym razem jest tak samo. Co każdy dodatek, co każdy patch jest to samo. Jest patch czy dodatek jest na becie czy PTR-ze i ludzie tam, o, no ja będę grał tam, kurde, tam Hunterem, no i to teraz ci będzie grał Hunterem, bo tutaj podwyższyli mu Arcane Shot o 20%, to to jest ewidentnie OP klasa, ja wiem, o czym mówię, bo ja się znam, więc to 100% będzie OP. I jakby ludzie się jakoś tak za każdym razem jest to samo, że ludzie zobaczą jakąś tam zmianę i mają takie, o wow, to brzmi mocno, więc kurde, więc to na 100% teraz będzie OP i to jakby to już jest zdefiniowane, w ogóle nie wiadomo co. I za każdym razem jest to samo, że to się zmienia z tygodnia na tydzień, tak jak znowu tutaj było właśnie dobrze powiedziane, że to się naprawdę potrafi totalnie z dnia na dzień, nawet tego samego dnia to się potrafi zmieniać, a ludzie i tak, pomimo tego, cały czas usilnie Jakby w to brnął i dalej kreślą te takie kurde te, że okej, to będzie OP, to nie będzie OP, to 100%, gościu, ja trust me dude, wiem, o czym mówię. I potem nawet wychodzi dodatek. I najczęściej nawet jak wyjdzie dodatek, to jeszcze potem jak w patchu co wychodzi raid, najczęściej są jeszcze jedne hotfixy balansujące. Zmierzam do tego, że nie ma po prostu sensu. To nie ma sensu wybierać klasy, no w większości przypadków. Jeśli jesteś jakimś world firstowcem, co mnie teraz ogląda, to okej, to pewnie dla ciebie ma to większy sens, to, że tak powiem, obserwować. Ale w większości kompletnej przypadków nie ma najmniejszego sensu się tym w ogóle sugerować. I tutaj w ogóle to kwestią jest też w ogóle to samo to podejście, bo raz, że to nie ma sensu z praktycznych względów, bo to jest po prostu, bo to jakby nie działa przez to, o czym właśnie powiedzieliśmy, tak? Ale ja w ogóle nie rozumiem tego podejścia, szczerze powiedziawszy. Tak w ogóle, jakby na przykład, nie, jak ja na przykład mówię, że ja planuję mainować tam szamana, coś ludzie mówią, no ale czemu? Czy to nie będzie słabe? Coś mam takie... <laughs> Gościu, kurwa, żebym ja właśnie puszował po jakiś tam world first, top 100, cokolwiek, no to okej, to może bym się tym bardziej przejmował, ale ani ja, ani totalnie, taka, ale taka skrajnie większość ludzi totalnie nie musi się czymś takim wcale przejmować, jak chodzi o ten, że tak powiem, balans. No okej, bywa, że czasami klasy są bardzo mocno niegrywalne w tym sensie, że są tak bardzo na dole, tak bardzo odstają, że potem mogą mieć problem z tam jakimś tam dostaniem się do grup czy coś, ale znowu w większości przypadków to naprawdę mi się wydaje, że ludzie się tym totalnie bez sensu sugerują. I jak ja codziennie, przepraszam za tak długą dygresję, ale muszę to powiedzieć, ja codziennie mam, po prostu odpalam Facebooka i ja widzę wszystkie grupy, tam World of Warcraft i tak dalej, czy tam jakieś komentarze pod Icy Veinsami, czy Wowheadem i tak dalej. I ja codziennie, bo znowu, niemalże <laughs> codziennie, kurde, no dobra, no nie codziennie, ale bardzo często są newsy, że okej, Blizzard coś hotfixował, Blizzard to buffnął, Blizzard to znerfował, to tu, to tu. I nie wiem, dajmy na to, są znerfieni tam, dajmy na to szamani ostatnio dostali mocnego nerfa enhancement, nie? I za każdym razem jest to samo. Ja wchodzę w komentarze i jest: znowu nie będę mógł grać moim mainem, bo dostał nerfa. I jakby pomijając już to, jak on faktycznie, czy po tym nerfie on będzie tam jakby zły czy coś, to jakby sam fakt, że dostał nerfa, powoduje, że ludzie, a i zawsze jest pisane, że o, Fan Police przyjechał, Blizzard Fan Police. Wiecie, Fun, o, mi chodzi o ten pomysł, że ludzie mają fun, tylko mają fun z grania danym specem, dlatego że on jest OP. A jak on już nie jest OP, to już nie ma funu. To w tym momencie w ogóle jest pytanie, czy to w ogóle jest spec dla ciebie, jeżeli ty masz z niego fun tylko wtedy, jak jest OP, nie? Ale przez to jak ludzie właśnie, już kończę, obiecuję, jak ludzie najpierw płaczą o to, że Blizzard nie balansuje, że coś tam, że powinien bardziej na bieżąco balansować, bla, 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 bla. Wlatuje jakikolwiek nerf i jest: znowu mi klasę psują. Dlaczego? Dlaczego Blizzard nienawidzi tam, tu wstaw dosłownie jakąkolwiek klasę, nie? A jak tylko ją, jak ją buffną, to jest nagle: czemu ta klasa jest zawsze OP, nie? <laughs> To jest za każdym razem, no przysięgam wam. Jeśli mi nie wierzycie, to naprawdę obserwujcie te same miejsca, które wymieniłem chociażby i to jest 100% po prostu za każdym razem, nie? Przepraszam za tak długą dygresję, ale musiałem się z tego wygadać, jak już o tym rozmawiamy.
Istnieje sposób na lekkie obniżenie poniesionych strat, wybierając klasy, które mają 3 DPS specy, Warlock, Hunter, Rogal, Mag, gdyż jest spora szansa, że chociaż jeden ze specy każdej z tych klas będzie grywalny. Nie zawsze tak jest, ale zazwyczaj tak. W przypadku takiego Demon Huntera czy Monka
Znowu to jakby grywalność, a niegrywalność też jakby tutaj nie jest do końca uniwersalna, bo to znowu to zależy od danego przypadku, tak? W sensie jakby jaki po prostu, pod jaki content mierzy dany gracz, tak? No bo umówmy się, no bywa tak, że niektóre specy są bardzo mocno znerfione, tak? No ale jeśli ktoś, kurde, rajduje normala, dajmy na to po prostu sobie, no to najczęściej możemy założyć, że nawet kompletnie off-metowymi specami na spokojnie może zagrać, nie? Więc to jest też jakby.
nie zawsze tak
A znowu zwróćmy uwagę, że w tę stronę, jakby w stronę bycia w takiej sytuacji jest znakomita większość player base'u.
jest, ale zazwyczaj tak. W przypadku takiego Demon Huntera, czy Monka, czy Priesta, no jak ich DPS będzie chujowy, to nie ma żadnej alternatywy, co się już wiele razy zdarzało, ale kontynuując. Zrozumcie do kurwy
Znaczy, a tutaj znowu to z kolei zależy od tego, jakby jak przekładamy tę grywalność, jakby czy nie, bo na przykład DPS-om, dajmy na to Mythic, mówimy o Mythic Plusach, DPS-om tak naprawdę, jeżeli nie są w ścisłej mecie, naprawdę, nie wiem, top 5, to DPS-om i tak w większości przypadków na klucze się będzie bardzo ciężko dostać do czyichś grup. Jakby, czy się jest bardzo poza metą, czy się jest gdzieś po środku, to sytuacja mi się wydaje, że będzie ta sama w obu przypadkach jakby i tak trzeba jakby z drugiej strony trochę na to spojrzeć i na przykład robić własne klucze. Tak, jeszcze tutaj taką dygresję dam. I na przykład zwróćmy uwagę, że nawet, że jak robisz własną grupę na przykład na klucz, to nawet jeśli jesteś totalnie off-metowym specem, to nie ma problemu, bo nie wywalisz sam siebie ze swojej grupy. Najczęściej.
alternatywy, co się już wiele razy zdarzało, ale kontynuując. Zrozumcie do kurwy jebanej, że nie da się tak wcześnie zweryfikować, która klasa będzie najpotężniejsza w chuj, bo nigdy nie wiecie, za którą dźwignię balansu pociągnie Blizzard. Kolejna sprawa to to, że
Nie, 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 tym razem na 100% to jest to, nie, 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 tym razem Hunter dostał, ja obserwuję Huntera, ja gram Hunterem, Hunter dostał 5% Arcane Shota, to jest totalnie OP, nie, nie, to jest 100%, nie, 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 stary, no jak, nie, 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 to tym razem się uda.
gdy klasa nie jest SSS tylko w połowie tabeli, to nie oznacza, że jest niegrywalna.
Every fucking time.
Mało tego, to że klasa jest jedną z najgorszych, wciąż nie znaczy, że jest niegrywalna. Bo prawda jest taka, że jak potraficie grać w kompa i się nauczycie kosmicznych sztuczek, to zagracie dobrze wszystkim i na każdym kontencie.
Proszę.
Nawet wyczyścicie cały Mythic Raid, a jeśli jesteście chujowi, to nawet turbo klasą nie będziecie top 1, bo przyjdzie ktoś dobry średnią klasą i was zmiecie z planszy.
To jest w zasadzie prawda? To jest w zasadzie prawda? Ale też tak w sumie nie do końca. W sensie jakby zasadniczo się zgadzam, ale też umówmy się, że dajmy na to sytuację, że okej, jest ktoś najczęściej, możemy się tak umówić, bo też nie zawsze, nie? Ale najczęściej jest tak, że faktycznie jeśli dajmy na to ktoś średni, ktoś słaby gracz gra dobrą klasą versus i obok siebie ma gracza, który gra dobrze słabą klasą. Są, tak. To faktycznie umówmy się nawet, że ten drugi będzie robił więcej DPS-u w tym momencie, pomimo tego, że gra słabszą klasą, bo gra lepiej. Ale bo jakby zmierzam do tego, że dla mnie to, na co to nie jest argument, to ewentualne bagatelizowanie też jakby balansu. Tak, to teraz tak jakby z drugiej strony trochę zahaczając. Bo jeżeli już postawimy sytuację, w której mamy na przykład dwóch słabych graczy i jeden gra metową klasą, a drugi gra tam słabą, nie metową, to będzie różnica wyraźna.
Jasne, klasa mocna potrafi wpłynąć na DPS w zależności od tego, w jakiej pozycji się akurat znajduje, ale gracz jest jednak kurewsko istotny. Gdyby to działało w taki sposób, że jak Desro Warlock jest silny, to się nim samo wszystko robi, bez klikania, to nie byłoby obok turbo top 1 Desro Warlocków tych chujowych z gorszymi wynikami niż chujowy Affliction Warlock.
Na pewno. A to znowu zależy od kontentu, nie? Tak, a też z drugiej strony, jeszcze w ogóle a propos tego, jak było wcześniej wspomniane, że wszystkim i tak się wyczyści Mythic Raid. No mówię, no ja tak to teraz z drugiej strony może tak trochę będę jakby adwokacił diabła, jak ktoś mówi, ale jest to generalnie prawda. Też uważam, że prawdą jest, że nawet Mythic Raid można wyczyścić tak naprawdę każdym specem, ale też z drugiej strony to, że to można zrobić każdym specem, nie oznacza, że łatwiej nie będzie metowymi specami. Nie?
Rozumiecie? Szukanie problemów w klasie to często nic więcej jak przejaw ignorowania tego, że tak naprawdę to wy jesteście wybitnie chujowi. Jasne, nie ujmując, istnieją również
Myślę, że też.
granice. Turbo wyjebany w kosmos gracz, król graczy zrobi więcej najlepszą klasą niż turbo wyjebany w kosmos gracz, król graczy najgorszą klasą. Właśnie dlatego często na najwyższych poziomach klasy i kompozycje się powtarzają, ale nie oszukujmy się.
O.
Jeśli szukacie
Znaczy nie, no właśnie problem jest taki, że te kompozycje też się powtarzają na kontencie, na którym moglibyśmy uznać, że to w ogóle nie jest potrzebne. Min-maksuje kompozycję, to się nawet na heroiku czy normalu. Ale znowu, jakby jest pewna, i jakby w większości przypadków możemy się umówić, że nie jest to potrzebne w tym sensie, o którym właśnie mówi tu w sobie Majestic, że tak naprawdę O wiele istotniejsze jest to, żeby grać lepiej i jakby to jest to, co się w cudzysłowie podręcznikowo powinno zrobić. Nie wiem, gildia wipe'uje na jakimś bossie na normalu czy heroiku. To jakby remedium na to, tak podręcznikowo powinno być to, żeby zagrać lepiej tym, co się ma, jakby ludzie, co są i klasami, którymi są, a nie zmieniać komp na bardziej metowy. Ale z drugiej strony jednocześnie jest faktycznie tak, no jakby na znowu taką lekką obronę jakby z drugiej strony, że nawet wtedy, nawet w przypadku najłatwiejszego kontentu na świecie, nie wiem, bossów na normalu, to nawet wtedy zawsze łatwiej będzie tymi metowymi kompami. Też nawet nie do końca zawsze, bo często też jest taka śmieszna sytuacja, że coś jest na przykład metą, jakby kompozycyjną, rajdowo na przykład na mythicu na danej walce, ale powód, dla którego ta kompozycja jest metowa, nie ma w ogóle zastosowania już dajmy na to na normalu czy heroiku, bo nie ma tych mechanik w ogóle, które powodują, że ten komp jest metowy, ale ludzie tego nie kumają <laughs> i tak się tym sugerują. To moim zdaniem to jest zjawisko, które bardzo, bardzo często jest widoczne.
W internecie porad o tym, co będzie najsilniejsze, to prawdopodobnie nie jesteście nawet w 10% tak dobrze klikający jak turbo wyjebany w kosmos gracz król graczy. Kolejnym negatywnym aspektem jest w community, które chętniej bierze co to sprawuje się lepiej w rękach turbo wyjebanego w kosmos gracza króla graczy, czyli klasy w tak zwanej mecie.
O.
I ciężko jest się dostać na jakieś mythic plusy na przykład. Jest to punkt w pełni prawdziwy, który najłatwiej przeskoczyć, grając własne klucze.
O, no, no i proszę, no i proszę. No.
Nigdy nie grałem na jakimś turbo wysokim poziomie i nie uważam siebie za jakiegoś turbo wybitnego zawodnika, ale jako punkt odniesienia do sytuacji, że najwyższy content możecie zagrać każdym, lubię brać siebie i mojego legendarnego już subrogala w Battle for Azeroth, gdzie specem
Proszę bardzo. No albo, wiecie, bo też powiedzmy sobie szczerze i myślę, że Majestic też by w tym momencie musiał to jakby niejako przyznać, że pomimo tego, że my na przykład możemy mieć świadomość tego, o czym mówimy, bo myślę, no bo ja się zgadzam chyba absolutnie, szczerze mówiąc, z całą myślą tego filmiku, to jednak zwróćmy uwagę, że nawet my, tak myślę, że no dobra, no okej, inaczej, wypowiem się za siebie. Nawet ja, będąc świadomy tego, o czym mówimy, ja jak tworzę grupę na klucz, no to jakby i wiem, jaka jest, że tak powiem, tak zwana, nie wiem, końcówka Shadowlandsów, tak? No jakby, no widzę Destro Warlocka i powiedzmy, że widzę o podobnym item levelu tam, nie wiem, kurde, nie wiem, <laughs> Arms Warriora, dajmy na to, z podobnym Rio jeszcze, tak? No to kogo wezmę? No Warlocka wezmę. Dlaczego? No dlatego, że wiem, że on zrobi po prostu liczbowo więcej jakby DPS-u, nie mając jakby odniesienia tego jakby, czy ktoś z nich będzie lepszym czy gorszym graczem, nie?
legendarnego już subrogala w Battle for Azeroth, gdzie specem ścigającym się o miano najgorszego w grze zabijane były ostatnie bossy. Dla przykładu wybitnej chujowości suba w tamtym okresie macie tutaj mnie na 7. miejscu Jane Mythic. Na uwaga, uwaga, całe 18
Czyli rozumiem, że cały, tak, Rzeczywistym celem całego tego filmiku było pochwalenie się tą konkretną informacją, rozumiem.
Zlistowanych subrogali, które było na tyle pojebanymi, żeby grać tym gównem i zabiją ją w tamtym okresie.
Spoko.
Na Mythic Plusach to
Znaczy, ja nie rozumiem w ogóle, czemu tylko tak słabo, czemu nie top 3 na przykład. No bo wiecie, no nie wiem, jak jest podium, słyszeliście kiedyś o podium top 7? Ja też nie, jakby podium jest top 3. Jest brąz, srebro i złoto, nie idzie do siódmego, więc nie wiem, czy ja się tu czym chwalić, szczerze mówiąc.
to samo. Czy brali mnie do grup? No nie.
Sorry.
A jak brali, to sprawdzali speca i wypierdalali na zbity pysk. Przykład? Również przepotężny subrogal, którym nie dało się absolutnie grać, więc pozostawały jedynie własne grupy. W sumie nawet w Shadowlandsach tym nieszczęsnym Demon Hunterem jedyne, na co mogłem liczyć, to na to, że nie dostanę Lory Karazhanu, dzięki czemu będzie mi łatwiej znaleźć ludzi do własnego party. Czy nie granie turbo klasą jakoś mi szczególnie przeszkadza? No nie, bo potrafię zagrać chociaż na tyle dobrze, że robię content, który mnie jakoś satysfakcjonuje.
Dobra, ale tak szczerze, czy to też w tym momencie jakby jest jakby bo Majestic tutaj mówi, że no ja gram niemetowym specem, słabym wręcz specem, mocno off-metowym, który ma problemy z dostaniem się do grupy, ale to jest spoko, bo ja to amortyzuję tym, że jestem dobrym graczem. No ale większość graczy, tak jak to było parokrotnie powiedziane, większość graczy nie jest dobrymi graczami, tak naprawdę. To jakby, czy oni w tym momencie, czy my mamy w cudzysłowie prawo powiedzieć im w tym momencie, że ty masz zostać na niemetowym specu, a nie grać metowym i po prostu masz lepiej grać i powiedzieć im, że błędem z ich strony właśnie dlatego jest wybieranie metowy spec, żeby łatwiej było się dostać do grupy. Nie, no bo to jest takie jakby, no bo to dlatego. Myślę, że takie jest najczęstsze uzasadnienie, czemu ktoś tam patrzy na te mety, nie mety i tak dalej, pomimo tego, że właśnie kurde tam Heroika gra albo tam Early Mythic czy cokolwiek, bo po prostu chce mieć łatwość w dostaniu się do grup, chce się dostawać do grup. I to jest problem, tylko że wydaje mi się, że to jest problem, który z trochę innej strony właśnie trzeba haczyć. To też to już było wspomniane, że trochę myślenie zrobić, żeby na przykład właśnie robić swoje grupy w tym momencie na Mythic Plus. Nie wiem, mnie po prostu szczerze powiedziawszy boli, jak widzę, jak ludzie grają klasami, które totalnie im się nie podobają, ale grają, bo są metowe, a jeszcze bardziej mnie to boli, jak nie grają kontentu, który, no kurde, Keystone Mastera robią, tak?
Więc wyjebane. Ważne, żeby klasa, którą grał, mi się po prostu podobała.
Smutne jest.
No ale to jestem ja, a wy jesteście wy, więc
No, znaczy na poziomie jakby osobistym też się w 100% zgadzam z tym podejściem, tak? Ja mam maina zdecydowanego na Dragonflight, w ogóle totalnie, ja w ogóle, ani trochę, ani troszeczkę nie śledzę tych zmian tam buffowych i tam nerfowych na Dragonflight. Ja nigdy tego nie robię. Co każdy patch zmieniam maina i ja nigdy w ogóle o tym nie... Ja myślę najpierw, co mi pasuje, czym chcę grać, czym mi się fajnie gra i potem jakby I jakby to jest punkt wyjścia i jakby i tym po prostu gram. No i to, jakie mi się trafią karty, to już jest swoją drogą, ale ja się też zgadzam z tą, jakby też mam tego typu myślenie, że klasa musi mi się przede wszystkim podobać. No i szczerze powiedziawszy, póki co nie miałem problemów z tym podejściem. Tak jakby, nie wiem, rzeczy typu Ahead of the Curve, czy Keystone Master, czy, a nawet jak Mythica, no bo teraz już nie, tak, ale nawet jak Mythica wracałem do progresu na chwilę, to nawet wtedy nie miałem z tym problemu. No ale to różnie, no bo tutaj raz grałem metowymi, raz nie, no <laughs> zależy co się trafiło właśnie w tym momencie. Ale jakby na tego typu poziom, nie wiem, Keystone Mastera, czy tam właśnie tego Curve'a, czyli coś, co już tak naprawdę jest bliżej tej tak zwanej większości, to jak najbardziej można tego typu, to jest do czego zmierzam, można mieć tego typu podejście, tylko trzeba trochę inaczej spojrzeć na inne sprawy, w tym właśnie na przykład Mythic Plusy, żeby nie czekać, aż wszyscy zrobią wszystko za mnie, tylko żeby samemu zrobić grupy. Nie przyjmują się do grup, to rób własne grupy. Znowu to jest tylko przykład, bo to też nie jest coś, co działa wszędzie i uniwersalnie. Na przykład na Rated Battlegroundach już jest ciężej, bo na Rated Battlegroundach jak już robisz grupę, to musisz przewodzić tej grupie. Jest tak przyjęty tak zwyczaj pugowy, nie? Że jak jest lider, to on daje kole i tak dalej, więc to się wiąże z pewnym dodatkowym obowiązkiem, prawda?
Zdaję sobie sprawę, że można czerpać po prostu przyjemność z tego, że jest się w chuj dojebaną w kosmos klasą, dzięki czemu gra się trochę łatwiej, no i zajebiście w sumie. Ale na pytanie o to, która z obecnych klas będzie właśnie tą najlepszą, będziecie mogli odpowiedzieć sobie za kilka tygodni, jak nie miesięcy, jak klasy dostaną końcowy balans i będziemy czekać na patch 10.1, w którym znów się wszystko może zmienić. Podobało się? Zajebiście. Zostaw łapę
A poza tym raz jeszcze dla większości ludzi tak naprawdę to no tutaj duży cudzysłów stawiam, nie powinno mieć znaczenia, nie musi mieć znaczenia, nie powinno musieć, no to co mówiłem wcześniej generalnie. Ale tak, no jakby zgadzam się w zasadzie z 100% z tym filmikiem. No, jakby to jakby nie jest to, czego się spodziewałem po tym nie clickbaitowym tytule, który mnie wcale nie zmylił. Natomiast zgadzam się całkowicie z przesłaniem.